Yeah, well, we're all a little crazy, aren't we?
Just take the gloves off and fight. We gotta move now.
You wanted the gloves off? They're off.
Hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale i w dzisiejszym filmie sobie porozmawiamy o Modern Warfare. Tak jest, jak to widać po tytule, otrzymaliśmy nowe, potwierdzone, stuprocentowe informacje na temat, no, otóż mikrotransakcje zostały tutaj, powiedzmy, nam wyjaśnione mniej więcej, jak by to wyglądało. Otóż to nie będzie właśnie supply dropsów, nie będzie tak zwanych lootboxów, które właśnie były od wielu lat już w Call of Duty. Patrząc na drogę Call of Duty, minęło sporo dobrych lat, odkąd supply dropsy były wprowadzone. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w Call of Duty Ghost po raz pierwszy się pojawiły, o ile się nie mylę. I tym razem w Call of Duty Modern Warfare ma ich nie być. Przynajmniej to, co mówi nam Activision. I jakby ciężko mi jest w to uwierzyć, jako że oczywiście informacja jest wiarygodna. I w poprzednim roku otrzymywaliśmy identyczną informację, czyli supply dropsów nie będzie w Black Opsie cztery. Co się stało? Supply dropsy zostały wykluczone dopiero po tym, jak już wszystkie recenzje, wszystkie oceny dla Black Opsa zostały wydane, oda-, oddane, że gra jest perfekcyjna i tak dalej. Po tym właśnie jakby takim półroczu, e, Call of Duty supply dropsy zostały wprowadzone z powrotem do gry, więc i genial-, generalnie pod inną nazwą, czyli tak zwane rezerwy, prawda? Więc y, ciężko mi jakby stwierdzić, czy ta informacja, którą nam oczywiście Activision sprzedaje, będzie prawdziwa do końca jakby swojego tutaj życia w Call of Duty Modern Warfare. Ale no, tak jak, jak mówiłem, e, jest oczywiście o wiele więcej informacji, o którym sobie zaraz pogadamy. Y, No ta główna jest to, że po prostu skrzynek ma nie być w grze, dosłownie nie będzie żadnych randomowych, głupich skrzynek, które nam dają y, różne skiny i tak dalej. Po prostu te wszystkie rzeczy będą zdobywane poprzez granie, poprzez progres gry, który ty będziesz oczywiście, e, ty będziesz progresował jako gracz i będziesz zdobywał te itemy, które ty chcesz zdobyć. Yy, Kolejny tutaj punkt dzisiejszego filmu ma być wkluczony Battle Pass, tak zwany Battle Pass, i generalnie taki system istnieje chociażby w Fortnite. To jak miałem szybko wytłumaczyć, to jest ogólnie kontrabanda taka zwana, jak chociażby jest w Black Opsie cztery, nie wiem, czy pamiętacie, ale na premierę, a raczej po tydzień po premierze w Black Opsie cztery został wprowadzony system Battle Passa i jakby ta kontrabanda nam oferowała różne bronie, skiny yy, na danym levelu i to jest właśnie coś w tym stylu. I nie wiem, czy pamiętacie, ale gdy Black Ops cztery wyszedł, ten system był najlepszy, ponieważ nie mieliśmy żadnych skrzynek, e, które nam, wiecie, bronie były na danym levelu, otrzymywaliśmy wszystko za darmo. I tutaj właśnie ma być podobnie, że e, ten Battle Pass będzie właśnie co sezon oczywiście zmieniał się i będzie tam na przykład zawierał sto poziomów, tak jak jest tutaj z Black Ops cztery będziemy otrzymywali poprzez granie w grę. Mm, Będzie też druga rzecz, tak zwany Premium Battle Pass.
I ten Battle Pass będzie płatny, ponieważ jakby on będzie zawierał dodatkowe rzeczy, ale to nie znaczy, że ty w tym darmowym Battle Passie sezonowym nie będziesz otrzymał rzeczy. Nie, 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 nie zrozumcie mnie źle, ponieważ jakby ten normalny Battle Pass będziecie normalnie otrzymywali bronię, wszystko, przynajmniej to, co twierdzi Activision. Ja wam oczywiście wam je tutaj potwierdzam stuprocentowo. I ten dodatkowy Battle Pass po prostu będzie wam dawał dodatkowe rzeczy, jak sama nazwa mówi, Premium Battle Pass, więc e, tam będą zawi-, tam, tam będziemy mieli dodatkowe egzekucje, dodatkowe wizytówki, e, dodatkowe, mm, różne warianty broni, tak zwane blueprints, w tej grze będą to się nazywały blueprintsy, czyli tak jakby, e, będziecie mieli rozpiskę, jak wygląda cały, cała broń roz-, rozłożona i dzięki temu będziecie otrzymywali wariant broni, tak jak chociażby to jest w Call of Duty World War dwa albo w Black Ops cztery macie bronię M K dwa, że tak powiem, drugie wersje, e, broni, więc, y, te, w tym jakby dodatkowym Battle Passie będziecie otrzymywali bonusowe rzeczy, ale także w standardowym Battle Passie będziecie otrzymywali bronie za darmo, skiny, oczywiście takie normalne, prawdopodobnie, e, wisiorki na bronie i tak dalej, ale jak już mówiłem, Premium Pass po prostu obejmuje więcej dodatkowej zawartości, za którą byście oczywiście musieli płacić. I czy ja jestem tego fanem? Prawda, wolę zapłacić te głupie sto złotych za sezon, za dodatkowy, nie muszę, ale mogę, i otrzymać to, co wiem, co otrzymam, niż, wiecie, sp-, dosłownie wydawać, jak to jeden z youtuberów wydał osiemset dolarów, dolarów, czyli to jest jakieś prawie cztery tysiące na polskie, żeby zdobyć jakąś tam broń. Czajcie, o co chodzi. Tak właśnie wygląda mniej więcej w tej chwili Black Ops cztery. Jeśli kupisz Black Ops cztery, musisz właśnie wydać coś koło cztery tysiące, aby zdobyć wszystkie bronie. No chyba że masz perfekcyjne szczęście, chociaż trudno to zdobyć, ponieważ jak wygląda system w Black Ops cztery, każdy chyba wie. Ale może nie gadajmy o tutaj Black Ops cztery, ponieważ film jest o Modern Warfare i jakby generalnie chciałem tylko porównać, jak wygląda system w Black Ops cztery na daną chwilę. I generalnie kolejna rzecz, jak już mówiłem, y, ten Premium Pass jest taką moją, e, jakby ja strzelam, że będzie kosztował od dwudziestu do trzydziestu dolców, jakby może być mniej, może być więcej, prawda? Lecz, y, zobaczymy, jak to będzie oczywiście w praniu, ponieważ no więcej informacji się dowiemy na, oczywiście, gdy już ten cały system wyjdzie, a wiemy, że system nie będzie wychodził na premierę, więc jak to było w Black Ops cztery, prawdopodobnie system dopiero wyjdzie, nie wiem, tydzień później, dwa tygodnie później, przynajmniej tak było w Black Ops cztery, więc, y, wiecie, gra wyszła, oczywiście twórcy muszą zadbać, aby serwery były sprawne, aby gra była sprawna na premierę, a potem oczywiście tydzień później się będą z tym bawić lub dwa tygodnie później właśnie ma być update, który, który będzie duży, który właśnie wprowadzi ten cały system mini mikrotransakcji. A więc kolejna rzecz to jest właśnie, e, takie moje pytanie i w sumie wy też możecie się udzielić w nim. Po co codpointsy, prawda? Po co nam są potrzebne codpointsy? Nie wiem, czy wiecie, ale możecie kupić, e, grę wraz z tym, taką to wiecie, tą edycję najdroższą cyfrow-, cyfrową, która tam kosztuje około, e, bodajże pięć stówek prawie, nie pamiętam dokładnej ceny, lecz otrzymujecie trzy tysiące codpointsów, trzy tysiące dwieście, coś koło tego i generalnie po co one są, prawda? Skoro, e, no, skoro nie ma lootboxów, wiecie, nie ma skrzynek, z-, za które oczywiście byś mógł je kupić, więc to jest bardzo dziwne pytanie i szczerze nie wiem, po co są codpointsy, ale po coś będą. Jakbym miał tak pomyśleć głęboko, być może Kupujesz tiry, kupujesz levele y, danego sezonu, aby szybciej przebrnąć przez, y, jakby wiecie, przez te wszystkie, wszystkie levele, aby na przykład zdobyć tą broń na tam którymś levelu, pięćdziesiątym, setnym, dwusetnym, więc nie wiem, dajcie znać, jeśli wy macie jakieś lepsze propozycje, e, wiecie, burza mózgów tak zwana, więc jak macie jakieś propozycje, na pewno dajcie znać, ponieważ to mnie naprawdę strasznie ciekawi, ponieważ jest jeszcze, jest, jest jeszcze bardzo ciekawa rzecz, druga rzecz, i to jest zdobywanie C O D pointsów poprzez granie w grę. Tak jest, będziecie mogli zdobywać po raz pierwszy w kodzie, e, tak jak zresztą jest w Call of Duty Mobile, mm, jakby zbytnio nie inwestuję w Call of Duty Mobile, lecz tam w tej grze, na tej apce możecie zdobywać C O D pointsy poprzez granie w grę. Nie są jakieś to duże ilości, tam wiecie, sto pięćdziesiąt, e, dwieście C O D pointsów za jakieś tam wyzwanie, które jest dosyć trudne, lecz możliwe i generalnie będziecie właśnie mogli zdobywać w Modern Warfare C O D pointsy poprzez granie w grę, więc e, generalnie w Black Ops cztery jest tak, że po prostu C O D pointsy możecie tylko kupić za, wiecie, za prawdziwą oczywiście tutaj walutę e, i dopiero potem, jak już kupicie C O D pointsy, za C O D pointsy kupujecie, za wirtualną walutę kupujecie supply dropsy, ale oczywiście w tej grze nie będzie supply dropsów, więc po co C O D pointsy i czemu będziemy zdobywać? <laughs> To jest, to jest dobre pytanie. Activision zarobiło ogromną ilość za supply dropsy, a wiecie czemu? No bo wiecie, to jest randomowy system, który powiedzmy w pewnym sensie uzależnia gracza, e, jakby każe mu kup supply drop, może byś miał szczęście, może zdobędziesz co chcesz i tak dalej, i tak dalej. I prawda, oni zarobili miliony, jak zresztą robiłem film jakiś miesiąc temu, że Activision zarobiło w tym roku osiemset milionów za same mikrotransakcje z ich gier, czajcie, z Black Opsa cztery, z, z, z wszelkich różnych gier, które oczywiście oni tutaj są em, publicystami, marketing i tak dalej, więc generalnie zarobili spore, spore ilości, a jako że teraz nie będzie supply dropsów, muszą jakoś zwrócić tą kasę, więc generalnie muszą zdobywać w inny sposób, więc ja bym strzelał, że to będzie coś w stylu właśnie tego Battle Passa, za który będziemy płaci-, płacili, za ten, wiecie, Premium Pass, e, nie mówię o tym darmowym, standardowym, lecz ten Premium Pass prawdopodobnie będzie drogi i będzie zawierał dobre rzeczy typu właśnie warianty, dodatkowe egzekucje, dodatkowe zegarki, takie zegarki by-, będzie można mieć w grze. Generalnie będą wam pokazywały prawdziwy czas, który jest w-, na waszej konsoli ustawiony, że na przykład jak mieszkacie w Polsce, macie dwudziestą, no to w grze będziecie mieli, e, zegarek, który wam pokazuje godzinę dwudziestą, więc to będzie fajny też system i będą oczywiście różne warianty tych zegarków, więc strzelam, że lepsze warianty będą w tym Premium Passie niż w tym standardowym, lecz to nie znaczy, że będziecie, e, mieli możliwość zdobywania różnych skinów, e, wiecie, nawet będą różne warianty dodatków, nie mówię o broniach, mówię też o dodatkach, o wariantach na dodatki, więc ma być ich sporo. Jakby każdy dodatek będzie się różnił wyglądem i raczej nie statystykami, ponieważ statystyki to już by byłoby jakby, wiecie, nie mówię o pay to win, ponieważ to będzie oczywiście zdobywane poprzez darmowe tutaj granie w grę, lecz wciąż jakby tutaj te wszystkie dodatki w Modern Warfare będą dosyć specyficzne, ponieważ będą miały plusy oraz minusy. I pytanie, czy te dodatki będą właśnie zawierały jakieś statystyki w tej kontrabandzie, czy po prostu to będą wizualne Wiecie, dodatki, które wam wyglądają, które, które sprawiają, że wasza broń po prostu jest inna. Nie wiem, zobaczymy. Musimy oczywiście poczekać i zobaczyć, lecz to są te dzisiejsze informacje, a więc Supply Dropsy nie powracają po raz pierwszy w ogóle w Call of Duty, odkąd zostały doda-, dodane w Call of Duty Ghost, teraz zostały usunięte, więc to jest bardzo ciekawa informacja i mam nadzieję, że Activision dotrzyma słowa i no przez cały rok Modern Warfare nie będziemy mieli Supply Dropsów. Dokładne ich słowa, Modern Warfare oraz przyszłościowe Call of Duty nie będzie posiadało Supply Dropsów, więc generalnie potwierdzają, że już nawet kolejny C O D nie będzie miał Supply Dropsów, jakby to jest strasznie mało wiarygodne, ponieważ zostaliśmy już kilka razy okłamani, e, chociażby porównując do Black Opsa cztery właśnie, e, no tam obiecali nam, że nie będzie tych Supply Dropsów, a Supply Dropsy powróciły, tylko że pod innym nazwą, wiecie, taki troll, nie będzie Supply Drops, będzie, będą rezerwy, no i, no i są rezerwy w Black Ops cztery, czy tak, tak naprawdę to samo co Supply Drops, tylko po prostu pod inną nazwą, więc mam nadzieję, że to się nie stanie też dla Modern Warfare. E, jako że byłem ogromnym fanem Black Ops cztery, to nienawidziłem systemu mikrotransakcji i do dziś nienawidzę. Do dzisiaj nie mam jeszcze dwóch broni i jakby czuję się i tak dość, dość, dość dużo miałem szczęścia, ponieważ dużo, dużo ludzi jeszcze nie ma, wiecie, tych O P broni, które są właśnie zablokowane za ścianą mikropłatności. No, albo dużo grasz, taką ogromną ilość, którą normalny człowiek nie ma, jeśli masz rodzinę, e, nie wiem, pracę i tak dalej. No, normalnie nie masz czasu, aby to, aby, aby to zdobyć, te wszystkie bronie, e, jeśli nie masz szczęścia, więc taka broń typu Locust, która jest najlepszą snajperką, jest zablokowana ze skrzyniami, to się już nazywa pay to win. To się już nazywa pay to win, więc, e, tutaj takie, takie małe porównanie, ale no, jak już mówiłem, Activision potwierdziło, nie będzie supply dropsów w przyszłym Call of Duty oraz Modern Warfare. Miejmy nadzieję, że to dotrzymają słowa. I będzie Battle Pass, Premium Battle Pass. No i to tyle. Takie podsumowanie informacji, więc mam nadzieję, że oczywiście podobał wam się film. I co, do usłyszenia w kolejnych filmach. Sorry, że tutaj tak niezwięźle gadałem, lecz jest siódma czterdzieści, ja idę spać. E, no, tak wygląda moje życie. E, będzie to mały livestream, mały, duży. <laughs> E, przed oczywiście premierą Modern Warfare jakieś cztery pięć dni będziemy sobie ogrywali oryginalny Modern Warfare, tak jest jedno z moich ulubionych Modern Warfare kampanii, jakbym powiedzieć. Nie dwójka, nie trójka, lecz Modern Warfare jedyneczka, będziemy sobie ogrywali. Kampania nie jest jakaś długa, więc mam nadzieję, że sobie uda nam się w ciągu jednego, dwóch livestreamów. I oczywiście, gdy się już zakończy, rozpoczniemy sobie nowe Modern Warfare, które już wychodzi dwudziestego piątego, a raczej tutaj przed dwudziestym piątym, zależnie oczywiście, e, gdzie tutaj żyjesz, gdzie mieszkasz i tak dalej. W Polsce to będzie oczywiście tam po dwudziestym czwartym o północy, więc, y, no. Dzięki za oglądanie, oczywiście subskrybuj kanał, aby otrzymywać najnowsze informacje w tutaj Call of Duty oraz zostaw lajka, naprawdę dużo mi to pomoże, a tobie zajmie jedną głupią sekundę. Do usłyszenia, na razie, Makler out.
Going dark.
What's the plan?
Shock and awe.
That'll get their attention.
This is crazy.
Get down!
Pre-order Call of Duty Modern Warfare.